Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z co ta osoba planuje wobec Was, dziewczyny, co ta osoba zamierza, facet, o którym myślicie. Tak, czy temu facetowi na Was zależy? Zaraz zobaczymy sobie. Zobaczcie, As Pentakli jest w zawieszeniu, czyli ta relacja, słuchajcie, dziewczyna o faceta, którego pytacie, zależy, to mu zależy, tylko on jest w zawieszeniu. Ech. Czyli tak, to jest, to jest coś do wyjaśnienia, jeżeli chcecie, tak, bo to, to jest zbudowane, tak jak powiedziałam w tamtej grupie, nie na podstawowych fundamentach, które mogą lunąć. Ale miłość ja tu, słuchajcie, widzę, tak. Zależy, słuchajcie, tej osobie zależy na sto procent. Teraz tak, zamiary, co ta osoba planuje, słuchajcie, wobec Was. Co ta osoba wobec Was, słuchajcie, planuje. Na pewno powiem Wam szczerze, że niedługo czekajcie na kontakt, bo powinna się do Was odezwać. Tak przynajmniej tu się pokazuje, że się odezwie do Was, tylko potrzebuje czasu na przemyślenia. Tak, tylko pamiętajcie, nie rańcie się, szczera rozmowa, na spokojnie, uczucia, emocje, plany, na spokojnie porozmawiajcie. To jest do wyjaśnienia, głowa do góry, tak jak tam mówiłam. Tylko pamiętajcie, to jest duża praca po prostu, to jest po prostu duża praca przed Wami, bo Wy się razem jak robicie coś, to się po prostu razem, słuchajcie, zamykacie. I wtedy jak jest zamknięcie, słuchajcie, razem, no to jeden zamyka drugiego, może słowa przykre jakieś, może słuchacie też opinii innych, a tak nie powinno, słuchajcie, być, bo jeżeli Wam na sobie zależy, to powinniście słuchać opinii swojej, nie innych. Innych posłuchać oczywiście, z szacunku do nich, ale wybrać po prostu opinię waszą, nie innych. Bo inaczej to to, tak jak zobaczcie, jest pokazane, to jest relacja jest budowana, budowana nie na podstawowych fundamentach i to może lunąć, bo to jest relacja w zawieszeniu, słuchajcie. W tej relacji jest dużo pracy, ale tej osobie, o którą dziewczyny pytacie, zależy na sto procent na, na was jej, tak? Ma wobec was poważne plany, zamiary, tylko ona po prostu jest taka wy, wy, wyciszona, odepchnięta na tor, zrzuciła się w pracę, tak? I to nie jest, słuchajcie, dobre. Pamiętajcie, rodzina jest na pierwszym miejscu. Ja tam w tej grupie to powiedziałam i w tej też. Praca jest potrzebna, ale trzeba dla partnera, partnerki znaleźć czas. Wtedy, jeżeli spędzacie z sobą więcej czasu, tak, no wiadomo, każdy może, może są tacy ludzie, co po prostu, wiecie, nie potrzebują tego czasu, iść do tej pracy, ale to już są tacy ludzie, co po prostu mają się gdzieś, tak, bo, no tak przynajmniej powiedzmy, tak, nie będziemy się tu oszukiwać, a, a jeżeli ktoś naprawdę chce, żeby więcej czasu poświęcić, a są po prostu też tacy ludzie, co po prostu chcą, żeby poświęcać im więcej czasu. No to, to są wrażliwi po prostu ludzie i to trzeba uszanować, słuchajcie, faceci, kobiety, tak. Ten facet chce z Wami zbudować dom, czyli na stałych fundamentach coś, tak? Co on jeszcze chce Wam przekazać w tej chwili?
Ech, wkurzasz mnie, ale i tak Cię kocham. Czyli widzicie, uczucia są prawdziwe. Chyba mnie wzięło do Ciebie. Wow. Zmieniam się dla Ciebie powoli. Nie pasujemy do siebie. To powiedziałam na sto procent, słuchajcie, złość, tak jeśli Twoja jest miłość jak narkotyk do mnie. Czyli widzicie, ciągnie was, ciągnie go do Was, dziewczyny. Czekajcie. Klamka zapadła, czyli on myśli, że jeżeli się pokłóciliście czy coś, jesteście w zawieszeniu, to podjęliście już decyzję za niego. Strasznie przebojowa osoba, patrzę. Czego ty w końcu ode mnie chcesz? Czyli coś widzicie, jest niewyjaśnione, słuchajcie, i tę osobę denerwuje. Także szczera rozmowa, tak jak w tamtej grupie, to i w tej. Ten związek jest mega męczący, widzicie. W tamtej relacji to samo było, co Wam tutaj wyczytywałam. Pragnę Cię coraz więcej, więc idę po Ciebie. Powoli. Rozpiera mnie ego i duma. No to u facetów jest ego i duma, u kobiet też. Także jak to opuścicie, będziecie się traktować na równym poziomie, zajmiecie się w końcu budowaniem relacji, oddzielicie karierę od życia prywatnego, osobistego, no to wyjdziecie na prosto. Szczera rozmowa oko w oko. Staję się lepszą osobą dla Ciebie. Znowu zobaczcie, tu gdzieś to było. Chcę spędzić z Tobą całe życie, się ożenić i założyć rodzinę. Czuję się samotny w tej relacji. Także widzicie, kochani. Tam było to samo chyba, że Wy też się czułyście samotne. Także to jest, słuchajcie, do przepracowania, do wyjaśnienia. Na pewno musicie się spotkać, jeżeli Wam sobie zależy. Posłuchać samych siebie. Przecież jak spojrzycie sobie prosto w oczy, to będziecie wiedzieć, czy ta osoba faktycznie na niej zależy, tak, czy po prostu kręci. Także trzymajcie się, powodzenia, cześć.